Witamy na kanale Promotheus Polska.
Parkside znak zarejestrowania akumulatorowa wiertarko-wkrętarka udarowa PCBS-a 20 Lice 320V kosztuje 99 zł i 99 groszy. DeLonghi za 999 zł. Czajnik elektryczny Esperanza Roraima TKK 102X S jest dostępny w cenie 19 zł 99 groszy. Akumulator Parkside znak zarejestrowania 20V4 AHPAP 20B3 kosztuje 99 zł i 99 groszy. Denver Mini Projektor LED PR2500 kosztuje 189 zł. Gra planszowa Trefl Aztekowie vs Kosmici jest dostępna w cenie 44 zł 99 groszy. Pluszowa zabawka mama z dzieckiem od Kidland znak zarejestrowania kosztuje 24 zł 99 groszy. Vileda wkład do mopa obrotowego Turbo 2 w jednym kosztuje 24 zł 99 groszy. Blender kielichowy Philips seria 5000 HR2764 kosztuje 199 zł. Czapka lub kaszkiet męski lub kapelusz damski kosztuje 34 zł 99 groszy. Blender do smoothie Switch On znak zarejestrowania kosztuje 79 zł i 99 groszy. Zestaw garnków Gerlach First kosztuje 179 zł. Butelka filtrująca Dafi kosztuje 19 zł 99 groszy. Esperanza atrapa kamery za 19,99. Philips żelazko parowe seria 5000 dyst 5030 20 kosztuje 179 zł. Kuchenka mikrofalowa Switch On znak zarejestrowania jest dostępna w cenie 199 zł.
Dzbanek szklany Daffy Unimax lub Classic kosztuje 49 zł 99 groszy. Zestaw bitów Parkside znak zarejestrowania kosztuje 9 zł 99 groszy. Parkside znak zarejestrowania elektryczny wkrętak precyzyjny PEPS 3A kosztuje 29 zł 99 groszy. Lego minifigurki Spider-Man 71050 kosztują 12 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.